Ostatnią rzeczą, o jakiej Jezus mówi uczniom przed swoim aresztowaniem, jest sposób modlitwy. Pozwólcie, że wam o tym przeczytam. A w owym dniu o nic mnie pytać nie będziecie. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam. O cokolwiek byście prosili Ojca w imieniu moim da Wam. Dotąd o nic nie prosiliście w imieniu Moim, proście, a weźmiecie, aby radość wasza była zupełna. To są tylko dwa wersety dotyczące modlitwy. W tych ostatnich rozdziałach Pan Jezus siedem razy mówi do uczniów, że muszą się modlić i że Ojciec ich wysłucha. Podkreśla, że modlitwa jest najpotężniejszą bronią w budowaniu Królestwa Bożego. Myślę, że jest to dobry moment, aby stwierdzić, że obecnie ta potężna broń praktycznie w ogóle nie jest stosowana. Większość ludzi stwierdza, że modlitwa nie skutkuje. Są tego pewni, mimo że nigdy nawet tego nie sprawdzili. A jak jest naprawdę? Wróćmy na chwilę do rozdziału dziewiątego, gdzie jest napisane. Teraz wiemy, że Bóg grzeszników nie wysłuchuje. To jest warte podkreślenia. Bóg nie wysłuchuje grzeszników. Jedyną modlitwą, jaką grzesznik może wypowiedzieć, jest wyznanie grzechów. Jeżeli prosi o przebaczenie i nowe życie, to wszystko będzie mu dane. Jego życie ulegnie przemianie. To jest najważniejsza rzecz. I myślę, że najczęstszą przyczyną wielu niewysłuchanych modlitw jest fakt, że ludzie nie chcą ujawnić pewnych rzeczy przed Bogiem, zanim zaczną prosić go o cokolwiek. O tym mówi Słowo Boże w następujący sposób. Teraz wiemy, że Bóg grzeszników nie wysłuchuje. Ale jest również powiedziane, że jeśli ktoś jest czcicielem Boga i pełni jego wolę, Bóg go wysłuchuje. Tak więc Bóg wysłuchuje, ale muszą być spełnione właśnie te warunki. Kto może je spełnić? Kto z nas może być czcicielem Boga i pełnić jego wolę? Jest tylko jeden taki, jedyny, który może to uczynić: Pan Jezus. On był czcicielem Ojca w najpełniejszym sensie i pełnił jego wolę. Dlatego w siedmiu obietnicach dotyczących modlitwy czytamy. O cokolwiek byście prosili Ojca w imieniu moim, dawam. Dotąd o nic nie prosiliście w imieniu moim. Proście, a weźmiecie, aby radość wasza była zupełna. Czy to jest rodzaj formułki, którą wypowiadamy pod koniec modlitwy, czyli w imieniu Jezusa? Amen. Nie. To nie wystarcza. Chodzi tu o coś znacznie większego. Przyjęcie Pana Jezusa do naszych serc nie oznacza, że On żyje w nas i modli się poprzez nas. Stajemy się z Nim jednością do tego stopnia, że nasze modlitwy są Jego modlitwami. Dlatego możemy powiedzieć, że zanosimy je w Jego imieniu. To On się modli. Przychodzimy do Boga osłonięci Jego sprawiedliwością i uwielbiając Jego imię. W takich warunkach jest prawdą, że modlimy się w imieniu Jezusa. Takie modlitwy będą wysłuchane. I właśnie to jest treścią siedmiu obietnic wypowiedzianych przez Pana Jezusa. Podstawą działania w Królestwie Bożym jest modlitwa. Duch Święty obiecany przez pana Jezusa nie przyszedł od tak sobie. Został wylany w dzień pięćdziesiątnicy. Ale czy uczniowie czekali na niego z założonymi rękami? Nie. Pismo Święte mówi, że trwali w modlitwie. Ta modlitwa miała swój udział w wylaniu Ducha Świętego. Również w dzisiejszych czasach On może działać tylko tam, gdzie są ludzie trwający w modlitwie i wiedzący, czym ona jest naprawdę. Duch Boży działa tam, gdzie matki modlą się za swoje dzieci i tam, gdzie duchowni modlą się za ludzi powierzonych swej pieczy. Modlitwa jest najsilniejszą bronią, jaką dał nam Bóg. Niestety zbyt często mówimy Panu Bogu, Panie, nie mamy czasu, jesteśmy zbyt zajęci, aby się modlić. Powinniśmy jednak raczej powiedzieć innym, nie jesteśmy w stanie zająć się tymi wszystkimi rzeczami, ponieważ musimy trwać w modlitwie i w służbie słowa. Stąd właśnie pochodzi moc i siła. Dlatego Pan Jezus aż siedem razy mówi o modlitwie. A kiedy wypowiedział te ostatnie słowa, sam potwierdził je swą wielką modlitwą z rozdziału 17, modlitwą arcykapłańską Ojcze. Poprzez tę modlitwę Jezus ukazuje, że najważniejsza rzecz, jaką możemy zrobić w naszym życiu, to pozwolić Bogu, by działał w nas poprzez modlitwę. Mam nadzieję że pomoże nam w tym czytanie tekstów takich jak wspomniana modlitwa i że Bóg i w naszych czasach znajdzie ludzi, z którymi mógłby w modlitwie tak współpracować.